Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam. Czerwień, zieleń, błękit, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola miasta się gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma. Tomek!
Bardzo śmiały jest.
Kuba! Lubi bawić się. Piotrek! Z pocztą gna przez świat. Gabryś!
Szybki jest jak wiatr.
Emilka!
Dobrze zna swój fach.
Henio!
Sapie och i ach.
Stasio! Całkiem nowy ktoś. Tobik! Kwadratowy gość. Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam. Czerwień, zieleń, błękit, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola miasta się gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma.